Cześć, ja nazywam się Mateusz Grzeszczuk, słuchacie właśnie podcastu Podróż bez paszportu. Jeżeli chcecie więcej wiedzieć o świecie, to nie mogliście lepiej trafić. Dzień dobry Państwu, dzień dobry wszystkim słuchaczom. Dzisiaj spotkanie wokół tego, co się dzieje na świecie. Każdego dnia będziemy rozmawiać o trudnych wydarzeniach, bo mowa o tym, co się działo w Turcji i Syrii. Ze mną jest Natalia Makulska z Polskiej Akcji Humanitarnej. Dzień dobry, bardzo mi miło.
Dzień dobry, mi również jest bardzo miło.
Byłaś na miejscu, tam właśnie, kiedy właściwie władze Stambułu, kiedy władze tureckie próbowały uporać się ze skutkami trzęsienia ziemi.
Tak, byłam na miejscu w sumie prawie 12 dni. Dołączyłam do naszego zespołu pomocy natychmiastowej, który doleciał do Gaziantep w ciągu 48 godzin po wydarzeniu się tego trzęsienia ziemi. No ja dołączyłam do nich na miejscu właśnie w połowie lutego, mniej więcej na te 12 dni i razem z nimi po prostu wspierałam ich w tych obowiązkach, w działaniach na miejscu.
Mhm. Mówi się o tym, że to, co wydarzyło, pochłonęło już nawet 100 tysięcy ofiar. Władze tureckie kontrolują również wszystkie budynki, 29 tysięcy właściwie budynków nadal jest zagrożone zawaleniem się w przypadku kolejnego tego typu trzęsienia ziemi. Pojawiają się kolejne doniesienia o tym, że do tej kolejnej tragedii może dojść ponownie. Pytanie, czy można zrobić coś wcześniej, jak można zabezpieczyć już teraz potrzeby tych wszystkich, którzy stracili dach nad głową.
No tak, ta sytuacja jest cały czas bardzo dużym wyzwaniem, bo tak jak mówisz, no jest bardzo niepewna, tak? Ciągle dochodzi do wstrząsów wtórnych, ciągle pojawia się to ryzyko, że dojdzie do silniejszego wstrząsu, który spowoduje kolejne zniszczenia. Tak jak też zauważyłeś, no doszło oczywiście do zniszczeń domów, do zawaleń się różnych budynków mieszkalnych, ale oprócz tego wiele tych budynków jest na tyle uszkodzonych, że nawet tego nie widać czasami z zewnątrz, ale one nie są po prostu już bezpieczne dla mieszkańców, w związku z czym te osoby, które w nich mieszkały, całe rodziny, nie mogą do nich wrócić, bądź po prostu nie czują się na tyle bezpiecznie, że chcą do nich wrócić i wybierają po prostu to, żeby zostać w namiocie, gdzieś w pobliżu tego domu, żeby nie musieć przeżywać z powrotem tej traumy, którą już przeżyły. W związku z czym ta sytuacja jest faktycznie bardzo trudna. To, co możemy zrobić, to pokrywać te podstawowe potrzeby, które pojawiają się w przypadku takich kryzysów. To są na ogół bardzo podobne potrzeby, tak? Bo osoby, które straciły te domy, straciły dostęp do wszystkiego, czyli do wody, do żywności, do ubrań, które miały ze sobą, bo często musiały po prostu opuścić te domy, wychodząc po prostu bez niczego, tak? Więc możemy się skupiać właśnie na zapewnianiu tych absolutnie podstawowych rzeczy, których im teraz brakuje.
Czego im brakuje? Jak właściwie Polska strona może również pomóc w tym przypadku?
My jako Polska Akcja Humanitarna od samego początku działamy, dystrybuując pakiety higieniczne, w których znajdują się takie artykuły jak bielizna damska i męska, pieluszki dla dzieci, artykuły menstruacyjne dla kobiet. Oprócz tego dystrybuujemy również na przykład koce bądź materace dla osób, które mieszkają w namiotach i potrzebują właśnie tego wygodniejszego miejsca do spania bądź po prostu do okrycia się, bo noce mogą być bardzo chłodne. Dystrybuujemy również ciepłe posiłki dla całych rodzin bądź dla osób indywidualnych, czyli takie posiłki, które są pełnowartościowe, gwarantują, że po prostu osoba, która je zje, będzie najedzona, tak? A nie zje tylko jakiegoś batonika czy suchą bułkę. Więc to są te działania, które cały czas kontynuujemy. Oprócz tego rozpoczynamy również działania takie średnioterminowe, ponieważ zamierzamy zapewniać namioty dla osób w północno-zachodniej Syrii oraz takie modułowe centra recepcyjne dla właśnie tych poszkodowanych osób, które straciły swoje domy. W takich centrach oprócz tego, że będą łóżka, że będzie miejsce, taka prywatność zapewniona dla tych rodzin, to będzie również miejsce do gotowania, będą toalety, prysznice oraz psycholog, który będzie mógł pomóc im uporać się z traumą, której doświadczyły.
Ale to oczywiście wszystko rozwiązania tymczasowe.
Tak jak mówię, te działania, które prowadzimy, te dystrybucje, tak, to są faktycznie działania, które, no nie wiem, jedzenie starczy nam faktycznie na jeden dzień, tak, bądź na dwa, jeżeli są to większe posiłki. Pakiet higieniczny na ogół jest przewidziany na 1 bądź 2 tygodnie, natomiast te namioty, centra recepcyjne to już są działania takie średnioterminowe. One będą zapewniały schronienie na dłuższy czas osobom, które bądź straciły swoje domy, czekają na ich odbudowę, bądź czekają na remont, tak, czekają na relokację. No i to są namioty, które nawet jeżeli jedna rodzina zdecyduje się opuścić takie miejsce, opuścić centrum recepcyjne bądź właśnie namiot, no to inna rodzina będzie mogła zająć, tak, zająć tą przestrzeń, więc to są takie działania już właśnie średnioterminowe.
Kiedy jest tak wiele organizacji humanitarnych działających na miejscu, tak wiele ludzi, którzy chcą pomagać, to pytanie, kto kontroluje, kto kontaktuje, kto jakby wyznacza jakieś konkretne cele tego, co należy robić właśnie tam na miejscu. Czy przyjeżdżają przedstawiciele Polskiej Akcji Humanitarnej? No i tutaj też pewnie strona turecka musi w jakiś sposób pomóc, wyznaczyć, skoordynować.
Tak, ta koordynacja jest faktycznie bardzo ważna, również dlatego, żeby właśnie w związku z tym, że jest bardzo dużo tych organizacji, które przyjeżdżają na miejsce, aby te działania się po prostu nie powielały, aby były dostarczane, aby ta pomoc była dostarczana do różnych rodzin, tak, w różnych miejscach.
Więc jak najbardziej jest to ważne, żeby to skoordynować odpowiednio. Jeżeli chodzi o Turcję, to tak, jednostką, która koordynowała te działania, była taka rządowa jednostka AFAD i ona na bieżąco informowała o tym, gdzie te potrzeby są, gdzie można jeszcze pomóc, gdzie te potrzeby są większe, gdzie jeszcze pomoc nie dotarła. Natomiast jeżeli chodzi o Syrię, to ta sytuacja, jak wiemy, jest o wiele bardziej skomplikowana w związku z tym, że trwa tam cały czas kryzys i konflikt, więc w Syrii to po prostu wygląda troszeczkę inaczej.
Mhm. No właśnie skupiliśmy się większość, również może bardziej media na sytuacji w Turcji, a nie tym, co się dzieje właśnie w Damaszku.
Tak, no bo ta sytuacja w Syrii, w ogóle sam dostęp do Syrii jest o wiele trudniejszy, zarówno pod kątem logistycznym, jak i w ogóle bezpieczeństwa, w związku z czym też te pierwsze dni no, były bardzo trudne, jeżeli chodzi w ogóle o to, żeby z tą pomocą do tej Syrii dotrzeć. My aktualnie działamy w Syrii, nawet skupiamy się bardziej na tych potrzebach w Syrii, ponieważ one są, no nie chcę powiedzieć większe, ponieważ zarówno tutaj w obu tych krajach, tak, ludzie ucierpieli, natomiast w związku z tym, że ten kryzys był tam już wcześniej, to te potrzeby są po prostu poważniejsze. I wraz z naszymi partnerami lokalnymi działamy na miejscu właśnie w Syrii, w północno-zachodniej Syrii dokładnie, dostarczając, tak jak mówiłam, pakiety higieniczne, ciepłe posiłki teraz przede wszystkim, ale właśnie na przykład te centra recepcyjne również będą stawiane w 5 różnych miejscowościach północno-zachodniej Syrii.
Pomaganie to jest zetknięcie się z człowiekiem, który zmaga się ze swoją często osobistą tragedią. Nie wiem, gdybym zadał w jednym prostym pytaniu, jak się ci ludzie właściwie czują, co czują, jakie emocje na ich twarzach widziałaś?
To, co mi przychodzi do głowy, tak w zasadzie taka jedna oczywista myśl. Każda z tych osób, z którą miałam okazję porozmawiać w różnych miejscowościach, zarówno w Turcji, jak i w Syrii, zwracała uwagę na jedno. Oni całkowicie stracili poczucie bezpieczeństwa. Stracili oczywiście domy, cały swój dobytek, natomiast to, na co zwracali mocno uwagę, to, że zależy im, aby odbudować to poczucie bezpieczeństwa dla siebie, dla swoich rodzin, dla dzieci, które boją się teraz wrócić do domów, wolą zostać właśnie w namiocie, bo tu jest bezpieczniej, bo są właśnie na ziemi, nie grozi im żadne takie zawalenie, tak, tego budynku. Więc to jest to, co mnie najbardziej dotknęło, to ta strata bardzo nagła tego poczucia bezpieczeństwa.
Polska Akcja Humanitarna oczywiście nie jest tylko w Turcji i Syrii, gdzie dzisiaj koncentrują Państwo swoje działania. Jakie to są regiony? Rozumiem, że Afryka między innymi.
Tak, cały czas działamy w kilku krajach w Afryce, między innymi w Somalii, w Sudanie Południowym. Rozpoczynamy też działania na Madagaskarze.
Działamy również w Jemenie, w krajach Bliskiego Wschodu i cały czas kontynuujemy naszą pomoc w Ukrainie. Nasze działania skupiają się, specjalizujemy się w działaniach wodno-sanitarnych, to znaczy zapewniamy dostęp do czystej, bezpiecznej do spożycia wody, zapewniamy dostęp do toalet, do pryszniców, budujemy studnie, ale oprócz tego działamy również w sektorze zapewniania żywienia, w sektorze, na przykład w Jemenie, w sektorze medycznym, wspieramy placówki medyczne, także to są często różnorodne działania dostosowane do po prostu sytuacji w każdym konkretnym kraju.
Bardzo dziękuję za dzisiejsze spotkanie. Natalia Makulska, kłaniam się, do usłyszenia.
Dziękuję bardzo.
I to już koniec na dzisiaj. Zapraszam na profil podcastu Podróż bez paszportu na Facebooku, Instagramie i Twitterze. Zachęcam też do wsparcia mojej pracy na serwisie Patronite oraz Buy Coffee. Do usłyszenia.